Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Już jestem po dożynkach w Wolbromku. Wczoraj były. Czekajcie chwilę. Okej, jestem właśnie na parkingu Domu Kultury. To jest chyba ze wczorajszej zabawy to pudełko, co się zgaduje, co jest w środku. Tak, to jest to tylko, że oblane, tak jakby ktoś miał je spalić. No i dalej się jeszcze nie umyłam po tym i dalej jeszcze nie zmyłam mojego tatuażu. Wczoraj też spotkałam widza, no i prosił o autograf. No to oczywiście mu dałam. Tylko że jak zwykle nie miałam jakim pisakiem dać, no to pomarańczowym mi mu się tak trochę wtopiło w skórę. I ledwo co było widać. Zwłaszcza, że to była noc. Gdy szliśmy po dzika z mamą i siostrą. Widzicie, przechodzimy pod jednym spalonym Sorrento. Tu już trochę dawno opowiadałam o tym, co się tam działo. I wszystko to akurat była prawda. Nie wiem, o czym z wami jeszcze tu pogadać. Może pomyślę. Dobrze, jak widzicie, usiadłam sobie tu na ławce przy Sorrento. No i właśnie mam do was dla przypomnienia... Sorry, że nie jestem czesana, ale... <laughs> Mam dla was dla przypomnienia, że jutro jest spotkanie z fanami o 17:40. Na pewno będę o 17:40, bo gdzie to tak męczyć widzów, że czekali na 17:50. To by był jakiś obłęd. I zależy, czy jutro będzie też ciepło, bo na pewno musi tak być, bo jeżeli chcecie takie spotkanie, no to musi być. <laughs> Nie wiem, o czym z wami jeszcze pogadać. Tam jest drzewo na jednym odcinku Sweet Cookie, co się wspinała na drzewo. Siedzę w tym miejscu, co wtedy Sweet Cookie. <laughs> W tamtym miejscu, o tu obok siedziałam ja wtedy na jej nagraniu, ale teraz już siedzę w jej miejscu. <laughs> No i nie wiem, o czym z wami jeszcze tu pogadać. A tak! Znam tamtego widza, co do mnie przyszedł po autograf. To jest Kacper Kasprzyk. <laughs> Już go parę razy widziałam. I w szkole, i na dworzu. Nawet gdy jeszcze nie byłam youtuberką, też go widziałam.
No ale widzicie, trochę już czasu zleciało. No i się stało, że jestem youtuberką. Strasznie mi się podoba ta praca youtuberka, bo mogę sobie z wami śmiało pogadać. Nie, o pieniądze to akurat nie chodzi. Mogę was pozdrawiać, mogę się z wami spotykać. Dla mnie to jest takie mega właśnie. No i nie wiem, o czym z wami jeszcze pogadać. Gdyby była Sweet Cookie, no to by była taka rozgadana, że ło. A chyba mam harmonijkę. Może zobaczę, czekajcie. Niestety zapomniałam harmonijki. <laughs> Tak to bym jeszcze zagrała piosenkę, ale niestety zapomniałam. Tam siostra z kuzynkami się bawi w chmurkach. Coś tam sobie jakieś liściki piszą na jednym zeszycie, chociaż siedzą koło siebie, to mogą o tym porozmawiać. Nikt im nie broni, a one wolą liściki pisać i wytracać zeszyt. <laughs> No i pamiętajcie, łapki, fapki, subskrypcje, dedycje, no i udostępnianie znajomym. Ja tu sobie, o, od góry zrobię. O je. <laughs> Będę jakbym spadała. Ui, telefon mi spadał. Ui. <laughs> Nie wiem, czy tam pani nie ma, że nie darła się, że ja coś odwalam. <laughs> Uff, nie ma jej. Mogę sobie chwilę z wami pochodzić i pogadać, ale nie wiem, czy mi się telefon trochę nie zapamięci za dużo. Czy jeśli będzie za dużo już do nagrania, no i on się sam normalnie włączy to nagranie, nie będzie mogła tego wam wstawić. No i niestety będzie peszek. Ale na pewno, o, już się kuzynka patrzy, już na pewno będzie chciała wejść na nagranie. Na pewno już ja to wiem. Tam one są. Ups. Prawie by się dowiedziały, że ja o nich mówię. Ile to już zleciało? 5 minut, tak. No to... Co to jest? Czekajcie chwilę. A, same nudy były. I nie wiem, po co ja to czytałam w ogóle. Dalej jest pomalowana za tygrysa. <laughs> Ale jeszcze trochę później, jak się będę myła, to to zmyję. Tak samo jak i mój fajny tatuaż. No i to było na tyle. Cześć!